Cały czas testuję topiarkę i na pewno wiem, że chyba lepszą pracą, znaczy na pewno, zobaczymy, ale lepiej będzie pracować, jeżeli wrzucamy wosk na rozgrzaną topiarkę. Teraz zrobiłem to doświadczenie. Bardzo ładnie od razu zaczęło lecieć. Nie ma przerw w pracy, także w topieniu. I zobaczymy, czy jednolicie się wytopi wosk. Zastosowałem dodatkowo taki filtr z gazy. Jak widać, działa. Zastanawiam się, czy nie zrobić podwójną ściankę, ale to na razie wszystko w faza-, fa-, fazie testów. Podoba mi się, dlatego że sobie spokojnie to wrzucam, idę pracować i jeżeli jest woda, to tu się nic nie stanie. Możemy się w ogóle tym nie, nie zajmować, nie przejmować. Stoi w miejscu docelowym, gdzie nie przeszkadza i nie zabrudzi mi mojego pomieszczenia. Także odlewamy. Wezmę rękawiczkę, bo już pokrywa jest dosyć gorąca, no bo wrzuciłem to na ten. Pokażę Wam chwilę. O! To już przetapiam po raz kolejny, bo mi się podoba, dlatego że z każdego przetopu jest coraz czystsze. A zobaczcie, że wydawałoby się, że wosk jest czysty, a ile tego G jeszcze. Dzisiaj zrobię jeszcze dodatkowo e, w ciepłym, że tak powiem, pojemniku będzie odparowywało i, i, i dochodziło do temperatury pokojowej. Będzie na styropianach, będzie zasłaniał szmatami, żeby było jak najcieplej, żeby on sobie spokojnie, powolutku tracił e, temperaturę. No dobra, to ładnie tu się leje. Ja idę sobie pracować na pasiekę i później nagram, jak to dalej zapakuję. Krążek się cały wytopił. W tej chwili umieściłem go, proszę, cały garnek. Umieściłem go w ulu na styropianie. Teraz przykryję szmatkami, daszkiem i czekamy dwadzieścia cztery godziny.
To są moje stare zapasy wytapianego wosku metodą domową. Jak widzicie tutaj kolor ma znaczenie, dlatego że ten to wosk od razu wytapiany był z ramek, no w garnku na kuchence, także taką metodą, tak jak mówię, domową. Ten później był jeszcze ponownie czyszczony do sprzedaży, dlatego że jednak klienci szukają czystego wosku, żeby sobie porobić świeczki. I przetopiłem, porobiłem w takie sztabki, żeby to łatwiej się sprzedawało. Tu też o, są mniejsze, większe sztabki. Natomiast to jest wosk po dwukrotnym oczyszczeniu w tej topiarce. Jak widać, kolor zupełnie inny. Także tutaj myślę, że klienci będą bardziej zadowoleni, dlatego że no, pytali się o taki żółciutki wosk, no próbuję to uzyskać. No i w tej chwili ten mój wczorajszy wytop otwieram, zobaczymy, jak to się sprawuje. Jak widzicie, otulone. O, to jeszcze jest cieplutkie. Haha, to jeszcze jest cieplutkie. Wiecie co, to ja jeszcze to zostawię. Niech sobie to do jutra wystyga. Chociaż nie, no trzeba zobaczyć. Nie wytrzymałbym. dwadzieścia cztery godziny minęło. Także. No i zobaczcie, jaki kolor. O, to jest gorące wręcz jeszcze. Haha. To może teraz przy tej okazji sobie zobaczę. A już następny zostawię aż do całkowitego wystygnięcia. No jest żółciutki, ale jest miękki jeszcze. Jest miękki. No dobra, to w tej chwili no kolor jest śliczny, ale nie ma co wariować, niech on sobie straci temperaturę na razie już tak na ostro, a następnym razem to poczekam dwa dni, żeby zupełnie, zupełnie wystygł i dopiero go wywalę. Okej, to wszystko w tym wejściu. Zakupiłem sobie nierdzewne wiaderka. Cztery, prawie czternaście litrów pojemności. Świat i ludzie, nie ma co kupować większych. I wypróbowałem. Na razie jest to, zrobiłem dwa wiaderka.
Jedno jeszcze się studzi, jeszcze jest ciepłe po dwudziestu czterech godzinach. No Zuzka, uciekaj, bo tu mi fruwasz przed nosem. A drugie zrobiłem na zimno. To tam, tamta bryła była już czwarty raz, że tak powiem, odparowywana i widzieliście na poprzednim filmie, że mimo wszystko leci trochę syfu. Ta była zrobiona drugi raz i na zimno. Jutro będzie zrobiona trzeci raz na ciepło, jak tamtą bryłę wyciągnę. Zobaczymy, ile na dole jest bałaganu. No jak widać, cały czas syf się wytapia. Także takie pojedyncze, domowe, e, tu mi zostało taki półksiężyc e, z tego wszystkiego. E, domowe wy, wy, wygrzewanie wosku. No może jak się ma dużo cierpliwości, da coś, ale tak jak widać, to już jest wygrzewany wosk w sumie trzeci raz i ile syfu cały czas. No dobra, trzeba będzie oczyścić i dalej. Zobaczymy. Robię doświadczenia, ile razy trzeba będzie wygrzewać, żeby się tego dziadostwa pozbyć. Zobaczcie, wosk robi się coraz fajniejszy, żółciutki. O, ale zobaczcie, że cały czas syf wychodzi. To już robione jest szósty raz i cały czas, cały czas, no jest już coraz mniej tego syfu, ale wyłazi i wyłazi i wyłazi. No, zrobię siódmy raz. A, dostałem strzała. <laughs> Właśnie jakaś pszczółka mi się tutaj napatoczyła. No ale sam wosk robi się ładniutki. No dobra, dobra, zobaczymy. No ja do skutku będę się bawił z ciekawości, ile razy będzie ten syf cały czas wychodził.